<laughs> Asia wie, że śpię? Nie. Znaczy, no nie, no wie teoretycznie. Taki plan jest torwar. Patrzę, Powązka. <laughs> Dzięki, Powązka. Nie, ja chyba mogę to nawet pokazać, nie? Bo nie ma złych słów. Ładnie, a ty sam to robiłeś? Nie, Knut. Zgadza się nominowany. Lubię wypierdalać. Hajsik. Ale białe siadają, kurwa. Mucho Majana. Idzie. Kurwa, te fioletowe się wpierdoliły. Wypierdalać fioletowe. O kurwa! Fioletowe, nie wypierdalaj! Nie, dobrze, dobrze się trafiłeś, fioletowe. Dobrze, dobrze, przepraszam. Dobrze, dobrze. Jeszcze jedno. Jest, kurwa! Jest, kurwa! Te, ale muczy nie było. Ej, tak. Dobra, stówka jest, no stówka jest. O kurwa, to nie koniec! O kurwa, to nie był koniec! O kurwa, 150! No i dobra, i mamy 700, możemy wypłacać, panowie, kurwa! Wypierdalam z tej strony, O nie, znowu pokazałem. <laughs> Znowu pokazałem moje dane. Dobra, i leci wypłata. <laughs> Kurwa, to już któryś raz. <laughs> Przynajmniej na tej stronie to ze 3 razy było. Pelikanów 2C. Zapraszam, jak to chce przyjechać. Piaseczna. Dobra, wypłać to i chuj. A 10 groszy nie wypłaciłem. Chyba 110. Bonus tu siada za 3 role. Patrz, raz. Dwa. I patrz, i teraz będzie bonus. O. Kurwa. Jedno za wcześnie, jedno za wcześnie. Już miałem podbijać stawkę, kurwa. A teraz jest bonus. Patrz. O, nie. O co chodzi z tymi pionkami? Bo Paja zawsze czarny brał. Jak widziałem. A ja nigdy nie miałem bonusu, nie wiem, o co tu chodzi. Nie ma znaczenia? Biały podobny do mnie, taki grubasek jest. Albo zielony jak...
Małpa. O, scatter, scatter! Kurwa jest! A to chujowy jest scatter. Dziękuję Delu za 3 złote. Staruszka dla ciebie. Nic nie słyszę. Nic nie słyszałem.
Fiesta Memoria Pogu.
A, Fiesta Memoria Pogu. 20? 10? 15? 25! 5. Kurwa, oszukane. A, dobra, dycha. Nie piszcie tak, kurwa. Da się da złotówkę? Da się, dobra. Lećmy złotóweczkę na razie. Chciałbym te free spiny. Nie ma takiej kwoty, George, tutaj. Niestety.